Witam wszystkich na moim kanale i zapraszam na przegląd do sklepu Pepco. Najpierw zaczniemy od działu dla domu. Tutaj w tej pierwszej alejce w sumie żadnych nowości na początku nie ma. Tutaj są te produkty z tej najnowszej ogrodowej kolekcji. A druga strona, dział Home Selected, ale tutaj też się niewiele zmieniło. Tak więc idziemy dalej. Jeszcze tak uważnie patrzę, czy być może czegoś nie ominęłam, bo różnie to może być. I tutaj idąc dalej zauważyłam taki dość niewielki łapacz snów. To jest coś nowego. I tutaj, jeżeli chodzi o jego cenę, mamy sześć złotych, tak więc dość tani, muszę przyznać. Wcześniej też były jakieś łapacze snów, ale one były o wiele większe. Tutaj zaczynają się już sztuczne kwiaty i jeszcze te produkty jesienne. Druga strona lampki, ale też tutaj akurat nic nowego nie ma. I za rogiem mamy sztuczne rośliny. I kolejny produkt z tej najnowszej kolekcji jest to taki stroik, taki wianek do powieszenia. Tutaj mamy sztuczne kwiaty i, i cena za ten wianek to piętnaście złotych. Kolejna alejka i tutaj następny produkt. Mamy taki dywan. Dywan kosztuje sześćdziesiąt złotych, wymiary osiemdziesiąt na sto dwadzieścia centymetrów. Na tym zdjęciu widzimy, że jest on we wzór kwiatowy. Uważam, że naprawdę bardzo ładnie wygląda. Te kolory są o wiele żywsze, aniżeli tutaj właśnie na tym zdjęciu poglądowym. Tak więc sądzę, że też sześćdziesiąt złotych to jak najbardziej adekwatna, adekwatna cena co do tego produktu. Tutaj mamy podkładki pod talerze i zauważyłam kolejną nowość. Taki zestaw za dziewięć złotych. Mamy dwie podkładki. One są wykonane z gumy. Uważam, że też całkiem ciekawie wyglądają. Były w kolorze złotym. Być może też i występują w innych kolorach. Tutaj też Wam zrobię zbliżenie na ten materiał, żebyście zobaczyli, jak to mniej więcej wygląda. W tej alejce zauważyłam zestaw dwóch kieliszków do wina.
Jeżeli chodzi o ten zestaw, kosztuje dwadzieścia dwa złote, pojemność pięćset pięćdziesiąt mililitrów. Tutaj akurat, e, uważałam, bo bałam się, że mi coś wypadnie, jak będę jedną ręką podnosiła ten zestaw. Uważam, że naprawdę bardzo ładnie wygląda. Dość cienka jest ta nóżka. Tutaj ten kielich właśnie w kształcie takiego jakby kwiatostanu. Też uważam, że całkiem ciekawie to wygląda. I tutaj z boku jeszcze mamy taki zestaw. Dwie miski razem z taką deską do serwowania. Tego produktu też wcześniej nie widziałam. I ten zestaw kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Jeżeli chodzi o kubeczki, nic nowego nie było, niestety. I tutaj były takie półki wyprzedażowe i też po-, pokażę Wam co nieco. Taki kubek. Kubek, tutaj mamy słomkę, on kosztuje trzy złote, przecena z dziesięciu złotych. Obok mamy takie większe kubki. Jeżeli chodzi o te kubki, tutaj akurat nie było ceny, ale ja pamiętam, że one kosztowały dwadzieścia złotych. Poniżej jeszcze taki kubeczek za cztery złote. I na dole jeszcze mamy taką półkę. Myślałam, że ona jest uszkodzona lub coś w tym stylu, ale wyglądała naprawdę bardzo dobrze. I jej cena to dwadzieścia dwa złote, przecena z pięćdziesięciu złotych. I tutaj jeszcze mam takie półeczki za pięć pięćdziesiąt. One chyba też jeszcze występowały w kolorze białym. I tam jeszcze z drugiej strony Wam pokażę. Oczywiście też wszystkiego Wam nie będę pokazywała. Tylko te takie jakby większe produkty. Tutaj jeszcze coś takiego mamy za trzydzieści pięć złotych, tak więc tu niewielka przecena. I mamy taki wieszak. I jeżeli chodzi o ten wieszak, on tutaj kosztuje siedem złotych. Też uważam, że bardzo dobra cena. I mamy jeszcze taki kwietnik metalowy za dwadzieścia złotych, przecena z trzydziestu pięciu. I teraz już przejdziemy na dział odzieżowy. Niestety na dziale dla kobiet niczego nie było. Tutaj jesteśmy na dziale dla nastolatków. Pierwsza nowość, taka bluza z napisem. Napis mamy z przodu, z tyłu ta bluza jest gładka, obniżona linia ramion. I jeżeli chodzi o cenę tej bluzy, to ona tutaj kosztuje trzydzieści złotych. Składu niestety nie sprawdzałam, tak więc trudno mi powiedzieć, jaka jest proporcja bawełny do poliestru, ale zapewne dość wysoka, bo przeważnie na dziale dla młodzieży są lepsze składowo te materiały. I dalej Wam właśnie pokażę kolejne bluzy. Najpierw jeszcze taka koszulka z napisem, koszulka za dwanaście złotych. Ona oczywiście też jest wykonana ze stuprocentowej bawełny. Krój raczej taki luźniejszy. I tutaj na rogu mamy kolejne bluzy. Najpierw zacznę od tej z prawej strony. Bluza na suwak w kolorze czarnym. Ona kosztuje czterdzieści pięć złotych. Bluza z kapturem. I oczywiście pokażę Wam, co tutaj mamy z tyłu. Taki napis. I na dole mamy taką bluzę zakładaną przez głowę, również z kapturem. Ten napis jest wykonany z gumy. To serduszko jest takie jakby bardziej odstające. I ta bluza kosztuje czterdzieści złotych. I tutaj Wam pokażę skład. Mamy osiemdziesiąt pięć procent bawełny. Pod spodem taki jakby lekki meszek, dość gruby, taki mięsisty ten materiał. Jeszcze Wam tutaj pokażę skład tej drugiej bluzy. I tutaj mamy ten sam skład, czyli też te osiemdziesiąt pięć procent bawełny, a reszta to oczywiście jest poliester. Teraz przejdziemy na dział dla dziewczynki. I od razu tutaj z lewej strony mamy taki sweterek wykonany z bawełny za dwadzieścia pięć złotych. Motyw takich kokardek i tutaj też mam takie rozcięcie z przodu i takie dwie kokardki. Tą bluzkę z przodu pokazywałam, ale tej tutaj z tyłu nie widziałam. Ona kosztuje piętnaście złotych. Też taka, taki ozdobny przód, coś ala taki, taki kołnierzyk, coś w tym stylu. I na dole mamy takie spodnie jeansowe, szeroka nogawka, wysoki stan, takie zwykłe, klasyczne spodnie za trzydzieści złotych. Tutaj nie mamy żadnych dekoracji, naszywek, niczego takiego. Też uważam, że dobra cena. I kolejna nowość tutaj dalej jest to ta kurtka w kolorze różowym. Ona pod spodem ma taki polar, kurtka z, z takim kapturem, kosztuje czterdzieści złotych. Tutaj kolekcja Gabi. I w ten sposób wygląda ten tył.
Oczywiście z, z boku ma kieszenie. I tutaj jeszcze wisiały takie czapki z daszkiem. To też tak na szybko Wam pokażę. Za piętnaście złotych zarówno ta, jak i ta. Tutaj mamy tą samą cenę. I druga strona tych wieszaczków. I z prawej strony na samym dole mamy kolejną nowość, takie szerokie dresowe spodnie. Też oczywiście są one wykonane z bawełny i kosztują piętnaście złotych. Tutaj myślałam, że mają taki meszek, ale nie, tutaj akurat nie było żadnego takiego jakby ocieplenia. To są zwykłe takie klasyczne dresowe spodnie, z tym, że są szersze w nogawce. I druga strona. I tak, najpierw zauważyłam zestaw takich dwóch sukienek wykonane z bawełny. Tutaj mamy motyw jednorożca i ten zestaw kosztuje trzydzieści złotych. Jedna sukienka w kolorze różowym i druga w takie jednorożce w kolorze szarym. I co my tutaj jeszcze mamy? O, takie spodenki z zakładką wykonane z dość grubego materiału. Oczywiście tutaj mamy bawełnę. Spodenki kosztują dwadzieścia pięć złotych. Co prawda lato już się kończy, ale wcześniej nie pamiętam, żebym, żebym widziała te spodenki. I tutaj kolejna nowość. Mamy taki zestaw Barbie za dwadzieścia pięć złotych, koszulka razem z krótkimi spodenkami. Oczywiście ten zestaw też jest wykonany z bawełny. I tutaj mamy kolejny zestaw, również koszulka i krótkie spodenki za dwadzieścia pięć złotych. Tak więc tutaj na dziale dla małej dziewczynki wchodzi jakaś kolekcja Barbie, jak możemy zauważyć. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten przegląd. Oczywiście dziękuję i zapraszam na kolejne. Pa, pa!